O, ale była dzisiaj dyskusja na treningu na temat trzech trójkątów, jak one wyglądają i właściwie co to jest. Kojarzycie trzy trójkąty? Takie tak, jeden do centrum masy całej, drugi do górnego centrum masy i trzeci do korony. Jakby to porównać, właściwie to, to co mi przychodzi najszybciej na myśl, to taki duży maszt radiowy. Widzieliście kiedyś? pięćdziesiąt metrów, sześćdziesiąt, sto. On ma takie odciągi na, w różnych miejscach i one go trzymają prosto. Po to są te trójkąty, żeby trzymać nas prosto, żeby oś się nie gięła w lewo, w prawo, niezależnie od tego, w jaki sposób siła działa na nas, tak? Możemy przesunąć całą konstrukcję, ale konstrukcja nie może się złamać. Oczywiście maszt radiowy ma odciągi i one go ciągną w dół. My nie mamy zaczepu w ziemi, jak te odciągi mają. Mamy tylko nogi, które stoją na ziemi, więc my nie ciągniemy do ziemi. Tak, to abstrakcja zupełna by była. My po prostu pchamy od ziemi do tych punktów. Czyli jeszcze raz powtórzę, do głównego centrum masy, do górnego centrum masy i do szczytu głowy. Trzy trójkąty trzymają naszą strukturę sztywno. Nie pochylamy się. Jeżeli macie coś do skomentowania, to dajcie informacje w komentarzach. Jeżeli macie coś do dodania, tak samo w komentarzach. Dzięki. Do następnego.